O, jest policja jedzie!
No, jest takie same, ale inne.
No faktycha. Dobra.
No.
Bagiety pod ciebie jadą.
No to fajne automatyczne, no fajne.
Się.
Slim.
Slim Cannon
Slim Cannon
Ej,
Wall!
Wall!
faktycznie nie wszystkie od jednego, no jestem po prostu zdumiony.
No.
No.
Przysięgł i nie oszukał.
No.
Powiedziałem, że zmienię i zmieniłem, elo.
Jak prawdziwy przyjaciel.
Tak się właśnie robi, Michał.
No to ja.
Super robota.
Dobra, nie zepchajmy się nikogo.
Ej, widzieliście, ja na wsteczny pojechałem.
Jak
Zobacz, co robi ta furmańska pała.
No kurwa, zielona pizdo!
No przecież on! O!
Kto?
Na, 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 na.
Kto?
O!
Furmańska pała.
Furmańska pała? No to zbijamy furmańską pałę.
No. Dobra. A tam jeszcze jest Shibi
Powiem tak.
Ej, dajmy Szybiemu jechać, a zbijmy furmańską pałę.
Ronaldo. Nie no, bez przesady.
No bez przesady, no.
Dobra.
<laughs> To za chamstwo.
Możecie zbić migdałkami moją pałę.
<laughs>
Elo.
No to niezłe migdałki.
Matie... No flotar, kurwo ruda!
Ej, ej, ej.
Przecież ty mnie też zepchnąłeś i nic ci nie powiedziałem, Adrianie.
Ja ci zepchnąłem? Co?
Adrianie.
A nie, to ja ciebie wtedy zepchnąłem.
No, kurwa.
Kupson, jak się jeździ na pierwszym miejscu?
Co tu się dzieje?
Jakie fajne to.
Super, ale boję się o swoją dupę.
No, powiem ci tak, nie przyzwyczajaj się.
<laughs> A masz furmana? A, furmana. Ja pierdzielę.
Cwaniak, kurwa. Zaraz cię wyjebie, to będziesz miał.
No to
Nie
Nie obiec.
zobaczycie, chłopaki, ja jestem już tuż za wami.
przyzwyczajaj się.
Ja jestem tuż za Matim.
Ja też nadrobię. A ja jestem tuż za flotarkiem.
No, czyli wszyscy jedziemy. Ktoś
Jedź, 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 jedź.
O ty kurwa!
O.
Uuu.
Ale go zrobił.
<laughs>
Jebaniutki!
Kuba, zobaczymy, czy będziesz taki kozy, jak ja pod ciebie podjadę.
Kozy Korsak?
O,
No.
Kozy kozak.
następny kozak, kurde.
O, zobaczymy. Za momencik, za sekundkę. Już
Was wszystkich
No, Floty, to słabo tutaj
puka do twych
tutaj tylko
przez te
drzwi.
bić.
zakrętki przejechałeś.
No, wiem, nadgoniłeś pewnie.
Odrobiłem dużo sekundek.
O nie, o nie, o nie!
Ojejku.
I'm not gonna make it.
Wrum, wrum!
Od zawsze jestem marzeniem twym.
Wrum!
Co ty Mano tam śpiewa?
Nie wiem.
A to A, mam jest ostatni, wszystko jasne.
Jestem tuż za tobą.
Spokojnie.
Pa jak się jeździ zakręty.
Piździocha!
Tak?
Zakrętaski.
Tak się jeździ zakrętami.
A wiesz, jak się jeździ...
W bok?
<laughs> I zaraz mu to zaprezentuję. Bardzo.
Prezenter Flotar!
Ale jestem spięty!
Dobra.
Ja też
No ja też.
Ja też.
trochę, bo się boję, że...
Jak kotlet jagnięcy.
To kurwa nawet się nie
Flotar nie umie
To się nie
rymuje.
latać.
Fajnie.
rymowało przecież.
No wiem. O, dobra, jednak trochę umie latać.
Lol, ale cię prawie wywaliłem z torka.
Nie, nie, nie. Nawet nie było blisko.
Torko.
No takie małe torko.
Co to było?
Co to jest?
Dobra, mano,
Nagrywać?
Kurwa mać!
musimy to...
Nagrywać?
Nagrywaj!
Ja pierdolę! Też to co to było.
Pierdela.
Wow! Nie nagrywam! O, nagrywam jednak.
Wow!
Mi się skończyła pamięć na
Był pierwszy.
Ale
dysku.
Ej, mano!
ładne to było.
Mano jest, mamy pierwsze miejsce, wygraliśmy to.
Ty, wygrałem! XD. No co mamy pierwsze miejsce?
To kurwa!
LOL! Ładnie, mano. Z ostatnich miejsc.
Siema, Kupson?
Ale czemu ty się tutaj... Ja wygrałem, kurwa, przyznaj się.
No ale ja ci gratuluję
Ty, ale...
Tutaj moje zwycięstwo.
wygranej, tak?
Nie, bo mówisz, że my wygraliśmy.
What the fuck, tutaj było koniec już tutaj był?
Tak, to był już koniec, też się wywaliłem.
Ale wpierdoli, ale to kurwa zjebał!
Jej!
<laughs> Kupson był
Aaaa.
Ja mówiłem, że tak będzie.
pierwszy.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
A Kupson ostatni.
Ja wiedziałem. No bo te kurwa jakieś mapy dziwne są, ja ich
Nie no.
Ale ja też się na tym wyjebałem, no.
nie znam do chuja. No dobrze.
Ale tam nie było nic na wyjebanie.
Było, bo
Ale dobrze, że
Tak.
te...
powiedzieliście nam.
Twój ryj! Atencjusze Manojka, kurwa.
Cichaj, to są dobre
Ej,
Zamknij pizdę.
mapy.
przysięgłeś nam, że to jest ostatnia mapa tego gościa.
Dokładnie.
Ale
Nie, ostatnia z rzędu powiedział. Ja
Nie,
to jest innego
słyszałem.
nie, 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 nie.
autora. Po prostu on się wzoruje na tym.
Nie, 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 nie wierzę.
Mhm. Naprawdę.
Kuba, bądźmy kolegami, dobre?
Ja jestem akurat tutaj bardzo uczciwą osobą
Wjebałem się w stragan.
To niezłe kolegi.
i ja nie spycham.
Ej,
Okej.
Ej, Mati, robimy tuneliki?
chodźcie, jedziemy razem.
O, zapraszam.
Tunele, tuneliki? Na wszystkie tunele, tuneliki.
Chyba w uszach, kurwy, pedale.
No i zobacz,
Uuu.
Ej, Furman, nie, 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 nie.
zobacz, zobacz, zobacz.
O ty kurwa!
Dobra, to nie.
Pasożycie.
No ty Kuba.
Zaraz cię rozwalę.
Nie, dobra, nie. Ej, graliśmy to przed chwilą?
Nie.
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 No takie podobne trochę.
No ale trochę inne.
Bo to ten sam tuner.
O nie, na automatico jeżdżąc we trzech to będzie zło.
<laughs> To nie będzie zbyt dobre.
No to będzie... Ej, no podobne do tego, co
Proszę, żeby się proszę.
No nie!
graliśmy.
Ej, to jest nawet chyba the same.
No, I told ya.
Nie, nie, inne jest, inne.
Nie, to nie jest.
Nie, nie, inne, inne. O, jest policja jedzie.
No, jest takie same, ale inne.
No faktycha. Dobra.
No.
No to fajne automatyczne, no fajne.
Bagiety po ciebie jadą.
Dobra, proszę, wywalcie się wszyscy tam.
U, jak to fajnie się postrobiło mi.
Super się zrobiło.
Wow. Nie tędy.
A Kuba gdzieś chyba w drugą stronę pojechał.
<laughs> No bo kurwa nie wiem gdzie.
<laughs> Nie, to tak się ten...
Ej.
Automatik ci nie wyszedł, Kuba.
Mi
Ej, mi też nie wyszło.
Tutaj nie ma przecież automatu.
też nie wyszedł automatik. Jest
Jest.
Jest, jest, jest.
automatik.
Jak to?
Aha, jest, dobra, czaję. No bo wcześniej ktoś mnie zepchnął i tak nie trafiłem.
No kurdwen!
<laughs>
Kurt Wenz.
A rzeczywiście jest automatik, to cię musi tak okręcić.
Co tu się dzieje?
No musi cię okręcić, stary.
Furman, błagam!
No.
Ale co tu się odwala? To jest taki hardkorowy automatik, co tak przez
Furman, proszę.
Dzięki, Mati.
8 godzin trwa.
Serio? To nadal trwa u was?
No ja musiałem się cofnąć, żeby się rozpędzić.
Tak, u mnie dopiero teraz się skończyło, a za pierwszym razem mi wyszło.
Ja pierdolę.
Kurwa, to nie jest automatik.
No niezły automatyk.pl. <laughs> Dobra, Furman, pomogłem?
Nie.
Kurde.
O,
No
Zostaw łapkę w górę.
siema.
wypierdzielaj, no!
No i chuj, no i cześć, no. I od początku. Ja pierdolę.
I dobrze, kara
Chyba się...
Od początku serio?
Dobra.
No.
Oho.
No, od początku.
Ale unlucky gaming.
UnluckyGaming.pl.
Nom.
Drugie
Bo
<laughs>
okrążonko.
Ej.
mi kurde raz nie
Noms?
<laughs> Nom.
doleciał.
A ja siedzę na takiej spiętej dupie, że naprawdę pochłonę krzesło za moment.
No jest takie. Tak jak na eventach pochłaniasz.
Ludzkie mięso?
Tak.
Słucham?
A nie dziecięce?
Kurwa, co to za parada u mnie, kurwa, za oknem.
W Pizza Hucie?
No u mnie też jakaś parada równości jest.
Ja jebie.
To dołącz się.
Czekajcie, muszę zaraz okno zamknąć.
To ja może się tam dołączę. To może chociaż urosnę troszeczkę.
No niby czemu miałbyś
A,
Jezu, to jest
urosnąć?
porówność.
dopiero okrążenie pierwsze.
No bo jest równości.
O chuj.
Jezu, długie okrążenie.
Aha, w ten sposób.
Oby mi wyszło, bo ja tak mam przewagę i jak mi teraz nie wyjdzie, to stracę ją całą.
<clears throat> No i dobrze ci tak, to jest tak samo jak ja miałem wcześniej.
O nie! Kurwa, na najprostszej
Dobrze, patrz, no i
Powiedział!
rzeczy na świecie się
kara.
A ja widzę go,
wyjebałem.
Kara po prostu, kara.
dojeżdżam go!
Nie dojeżdżę.
To jest go jeszcze bardziej, żeby nie
Pyry!
Zrób mu dojazd, stary.
wstał.
Dojeżdżam go, chłopaki!
Mati, wiesz, ja nie trafiłem na tą wyskocznię taką?
Łokieć, buła.
Może będziesz...
I parada równości, kurde. Będziecie mieli muzykę w tle. Bez copyrightsów.
Dzięki.
No i dobrze.
O.
O, jeszcze
O,
O!
policja do tego.
bagiety, bagietowcy jadą.
Tak jest.
To niezła muzyka.
Nie, nie trzeba będzie wstawiać, kurde.
Adrian, życzę ci, żeby ci się udało wszystko.
Tak? Dziękuję. Tobie też.
O, chuja, nic mi się nie udało.
Kurwy pod moim oknem jeszcze idą.
Bo nie szczerze życzyłem.
Nie, nie ta muzyczka. A co to Piotr Rubik?
Nie.
Co to jest?
No do chuja, kurde, znowu źle Ej, źle mnie ten automat, kurde, poprowadzi.
Kurwa, domofony, parady.
Ej, u kogo tam jakieś...
<laughs>
No przecież Kupson mówi ciągle, no.
No u mnie są parady, to jakiś problem?
A ja myślałem, że on trollował.
Ja myślałem, że nie trollował, ale że nie będzie tego tak słychać.
No.
No bo są...
Oni tam z bębnami chodzą.
O kurwa, nie, to jest głośne, ale teraz nie mogę przerwać automatu mojego.
No nie szkodzi, no. Damy radę.
No szkodzi, bo mi to przeszkadza.
Połóż telefon na W i idź to zrób.
Aha, no tak.
<laughs> Tak.
No i to jest w sumie automat.
Mu się tak robiło.
No co za kurwy, akurat teraz, no.
No.
Czekaj, może tej się uda.
Oni ci kibicują, Kuba.
<laughs>
Że tak...
Kupson, Kupson.
Kuba.
Kupco!
Nie! Nie udało się!
Ukończyć wyścig!
Muszę skończyć wyścig.
No kurwa ten...
Ojej.
Nie, ja daję łapkę w dół temu.
Czemu?
Ja bym też dał, bo kurwa...
No kurwa, ten automatik jest... Ledwo automatik.
Dwa razy wyszedł za pierwszym razem.
Ej, gdzie ty, Kuba, jesteś? Coś ci nie pykło?
O kurwa.
To nie
Kupson! Kupson!
Oni już do domu chyba wchodzą.
Liderki tam.
Od początku, no nie!
Taki High School Musical.
O.
No dobra, to teraz se mogę zamknąć.
Do domu mu wchodzą, no! Śmiechłem.
Wypierdalać tu, kurwa, gówno może.
Tam fani krzyczą, a Kupson wypierdala.
No dokładnie, kurwa, co mi do domu będą przychodzić?
Kuba, uda ci się.
To jest mój azyl.
O.
Bullet,
Ten blue.
Pink.
pink and blue.
Ej,
Punk.
Black and yellow, black and yellow.
to jest taki Dodge Charger. Nie, to jest taki Ford GT.
Nie, to jest Ford GT, chuju.
Charger z Left 4 Deada? No pamiętam, taką ma dużą łapę.
No. Nie, Ford GT. Ale z tyłu to już nie taki Ford GT zbytnio.
No nie.
No właśnie z tyłu.
Chociaż troszeczkę tak, ale z przodu bardzo.
O kurde, ale to ma...
No trochę tak, ale nie do końca.
O, manoma.
No to teraz Kuba się spychał.
No nie, ej, nie, a, ja ci...
Jezu, to jest dzień automatycznych wyścigów.
Kurwa.
No ja
No.
No i mi nie
Kuba!
pierdolę, Manojek, ty jesteś taką
wyszedł!
Ale to nie przeze mnie.
pizdą.
Tak, kurwa, pizno.
Weźmy buleta!
Wygrałeś kiedyś jakiś wyścig?
Weźmy buleta.
I
O.
O, wjechał na ambicje.
wszyscy, nowy, nowy początek. New beginning.
Ej, a może tym samochodem się nie da?
No, to jest całkiem możliwe.
Cześć, Kupson.
No co za kurwa! Jebana jeszcze
Dobra, udało mi się.
Ej, mi się nie udało.
zablokował!
Mi się udało.
Udało mi się, mano, ty kurwo, ruszaj do przodu.
Tylko jestem w drugą... O, dzięki, Ploti! A teraz nam się nie uda doskoczyć.
Mi się uda.
Do chuj mówciu.
Nie uda nam się.
Dasz radę.
Jest, i trzeba było tak od razu.
Od nowa.
No ty kurwa samochodziku.
No i nie trafiłem.
Wypierdalaj.
Ty jesteś popierdolony.
Idź sobie.
Dawaj, Shibi, uda nam się.
To się, nie wiem, wytrzyma, jedzie chyba.
Mama, też tu.
Mówiłem, że to był zły pomysł z tymi autami.
No kurwa, nie mówię to.
Udało mi się!
Mi też.
Kto krzyczał, żeby je brać? Kto?
Ale tam potem nie wyskoczycie z tej dziurki.
Nie, wyskoczą, bo my się zablokowaliśmy.
A tam, a checkpoint jest?
Nie ma checkpointu.
Nie ma checkpointa.
Nice.
Ktoś pojechał.
O Jezu.
No, Furman. Chyba.
Uwaga!
Chyba nie... Kurwa, nie doskoczyłem.
Ja jadę tunelem.
Się nie przyzwyczajaj tam.
O.
Proszę.
No to zjebałem.
Dobra.
Na szczęście nie wstawię tego odcinka.
Okej, dam radę, dam radę.
<laughs>
Ja też, spoko.
Gdzie Hubson wygrywa.
No.
Nie można tak niestety.
Tylko dlatego.
Ktoś wybuchł.
No ja.
O, dobra, teraz mam idealną rundkę do wygrywania.
It's my time.
It's my
Dobra, moje jest
Wszyscy
time.
wygranko.
przejechaliście?
No ja już tak.
Tak, ja przejechałem właśnie. Uff.
Macie jakiś triczek?
Ej, no musisz...
Tak.
Jedź, jedź.
Jedź. W po prostu wciśnij i elo.
A, okej, dzięki, dzięki.
I co tam, cieniasy?
A, kto jest pierwszy? A, Furman. No dobra. A kto?
No bo on kurwa tryharduje tutaj.
<laughs>
Fajnie, no.
Dam radę teraz. Ale już mnie gardło boli od krzyczenia na te wyścigi.
A no to nie krzycz, no przyjmij z honorem porażkę.
Ale nie lubię.
No, Karol porażka.
Ja wiem.
Bo ja honoru nie mam.
Wolisz co innego przyjmować.
A ja nie znam słowa porażka. W każdej sytuacji trzeba wyciągnąć
Jak to?
Przecież to jest...
Bo ty masz małego ptaszka.
i zamienić to w zwycięstwo.
Bo to jest twoje drugie imię, to porażka.
No dobra, w sumie.
O kurwa, to...
Wow, ale takie tunelasy obliczone!
Ja pierdolę.
Obliczone tunelasy. Jak obliczyć
Ja
Myślisz, że ja dalej stoję na
tunelasy?
pierdolę.
spawnie?
Co ty gadasz?
O,
No.
Ej, co to kurwa właściwie było?
przykro mi.
Ktoś mi wytłumaczy, co to było?
To?
Co?
To znaczy?
No bo pojechałem tak zupełnie kurwa, nie, nawet nie blisko tego tunelasa.
A skąd mamy wiedzieć?
No, powiem ci, że...
A gdzie wy jesteście w ogóle? Gdzie jest reszta?
Ja już na spawnie.
No właśnie... No ale się popłaczę zaraz.
No co to kurwa jest, ja się pytam.
A, no ja też mówiłem, żebyśmy go nie brali.
Krzyczałeś, ma kurwa weź Ozyrysa.
Jak wy niby przeskoczyliście obok tego bojlerka takiego?
Jakiego boilerka?
No, ja w niego jebłem, wybuch i przejechałem.
Dobra, udało mi się.
Ej, są dwa okrążenia.
Furman ma duży bojlerek, więc przeskoczył.
No właśnie.
Nie.
Jest! Udało się, kurwa.
Chuj do swego ciągnie.
Proszę. Proszę.
Mi też się udało, ale no trzeba było wziąć tego Ozyrysa i mieć z głowy.
Pójdź do swego.
Nie, właśnie, bo co?
I dobrze się bawić.
Bo jest kurde ciężej.
A, bo teraz... A, Kuba wygrał.
Właśnie.
Wiesz, bo ja jestem lepszy w takich samochodach wolniejszych, takich.
Nie wygra, spokojnie.
No życzę ci, Kuba, tego, żebyś wygrał.
No, dziękuję ci.
Spokojnie, jadę za nim.
<laughs>
A już chciałeś mnie wezwać chyba, nie?
Oj, zobacz jaki kurwa tryhard jebany.
Nie.
Dam...
Spokojnie, jadę, za chwilę będę ja pierwszy. Kurwa.
Oj, a jestem.
Baw się grom, a nie.
Cześć, Adi.
Ej, Mati, ty tam byłeś?
No bawię się.
Dobra, dobra, tryhardzie.
Tak, to byłem ja.
Aha.
Przepraszam, ja muszę być pierwszy.
Wytknąłeś?
No właśnie.
Nie, właśnie nic nie zrobiłem, sam się wyjebał.
Adi, doleciałeś?
No.
Proszę, samochodzik mój.
Okej, ja też, udało mi się, ale no chujowe jest to auto, nie boję się powiedzieć tego słowa.
Ale
No, to...
Nie bój się.
mi na razie wszystko idzie za pierwszym razem, poza tym pierwszym.
Bądź jak Korwin.
No!
Proszę.
<laughs> Gardzę tym.
Janusz Korwin-Mikke.
Dobra, spoko. Proszę, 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 proszę. Jadę.
Tak bardzo tym gardzę.
No się nie proś.
No, ja też gardzę tym wyścigiem.
No kurwa, wywróciłem się!
Ten wyścig jest najsłabszym wyścigiem, jaki
Wow!
Byłem już w tuneliku, ale się
kiedykolwiek wybrałem.
Mi tam się podoba.
wywróciłem.
No, dlatego mówię, że jest najsłabszy.
No nie, no jak tryharduję, o, pierwszy było.
A, no.
Kurwa, kurwa.
Byś pobawił się ze wszystkimi i poczekał na wszystkich.
Nie, ja się cieszę, że
No.
Ciesz się grom, kurwa.
Tak.
O.
No ja się cieszę przez ostatnie kurwa 5 map, no.
<laughs>
Oj, zajebiście wyjebał się. <laughs>
O, kurwa.
O kurwa, to jest dobry.
Typowy hejter.
Herter.
Bo podkłada nogi pod nogi.
Pod koło wody.
Pod nogi stanowi.
No kurwa mać.
Dobra, spokojnie.
O kurwa, nie, co ja widzę? O chuj. No to nieźle.
Nie, no ten wyścig jest jakiś...
Ej, Mati, jesteś przede mną?
Jak?
No przyznaj się jaki.
No spierdolony, no.
No nie mów tak brzydko w flutach.
O nie, nie, nie.
O ty aucie, kur...
Jest głupi.
Ludzie mają oczy.
Mati, jak tam wyścig ci się podoba?
Ludzie mają oczy.
Fajny.
Jep.
W sumie całkiem spoko, jak spędziłem 2 minuty na spawnie i teraz będę trzeci.
O!
No to będziesz miał fajny odcinek.
No, całkiem niezły.
<laughs> Kurwa.
Tak wiesz, od zera do początku.
Od piątego miejsca do trzeciego miejsca.
A początek to też jest zero.
Nie, zależy, jak to ktoś odbiera początek.
Ej, nie wiem, mam jakieś...
Halo, odbiór.
Easy.
Coś mi się dzieje z głową chyba.
No bywa, bywa.
Nie od dzisiaj.
IQ ci może przybyło.
<laughs>
Dziwne uczucie, wiem, ale przyzwyczaisz się.
Ej, Mati mnie wyprzedził.
Nawet nie chcę mi się was wyzywać już.
<laughs>
Nie wyprzedziłem.
Nas nie dogoniat.
Wróciłeś się?
O nie, kurwa, wy to musicie skończyć jeszcze. Ja pierdolę, co wy
No ty kurwa, ustawiałem się przez godzinę.
Mati, nie. No kurwa.
Na, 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 na.
Ej, ale wiecie, powiem wam plusik. Taki plusik, plusik. To jest ostatnia mapa. Znaczy,
Ła! Dobra.
To niezły plus.
Fajnie.
no, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni.
Fajnie.
Mati, kurwa, obserwuję cię, jak zjebiesz to...
Zadowoleni jesteście.
Kurwa, już proszę, nie rób tego.
Ja jestem prawie z kolonii.
Kurde, znowu.
Dawaj, kurwa.
Ja nie muszę.
Jakim
Jedziesz
Mati, no ty jesteś...
kurwa cudem?
i to.
Bo jeździsz jak pizda.
Ja pierdolę.
Dobrze, to jest pierwszy wyścig, który wygrałeś. Więc
No i
Nie o to mi chodzi.
zamknij mordę.
ostatni.
Nie o to mi kurwa chodzi, ale tak można jeździć w ogóle. Ty widziałeś, jak ty jeździsz?
Nie, nie widziałem, nie miałem jeszcze okazji.
No, kurwa, obejrzyj sobie powtórki i zrozum.
Nice, Lotar.
Ej, najgorsze,
Nie, to...
No ty ruda kurwo.
O, powtórzyłbym to.
Chuj.
że te najgorsze wyścigi są zawsze ostatnie i tak nas psują nam humorek tak totalnie.
No. No.
I potem tak jak zawsze się cieszyliśmy, że